Zaczęło się od dźwięku. Głęboka metaliczna wibracja przetoczyła się przez ciemność, niczym pęknięcie w rzeczywistości. Nie był to zwyczajny hałas. Było w nim coś organicznego, coś, co przenikało ciało i osiadało w kościach. Piotr, młody urban explorer z Rzeszowa, właśnie w tym momencie poczuł, że zrobił największy błąd swojego życia. Stał w progu opuszczonej rzeźni w Sanoku, patrząc w głąb mrocznego korytarza, w którym światło jego latarki ledwo dawało radę przebić się przez gęstą, jakby namacalną ciemność. Budynek od lat stał pusty. Miejscowi mówili, że zamknięto go po dziwnym wypadku. Rzekomo jeden z rzeźników wpadł do mechanicznej piły i zniknął. Po jego ciele nie znaleziono nic, nawet kości. Piotr był sceptykiem. Opowieści o duchach były dla niego jedynie folklorem, dobrym do opowiadania przy ognisku. Ale teraz, kiedy stał tutaj, w miejscu, gdzie ściany nadal zdawały się oddychać wspomnieniem krwi, nie był już taki pewny. Zrobił krok do przodu. Podłoga pod jego butem wydała obrzydliwy, mokry odgłos. Wnętrze rzeźni było inne, niż się spodziewał. Światło latarki oświetlało wielką halę, w której wisiały zardzewiałe haki. Niektóre jeszcze kołysały się leniwie, jakby dopiero co coś z nich zdjęto. Po podłodze ciągnęły się stare, wyschnięte ślady krwi, ale były tak liczne, że tworzyły niemal artystyczny wzór. Piotr przesunął światło po pomieszczeniu. Halo? Rzucił, choć sam nie wiedział dlaczego. Echo odpowiedziało mu chrapliwym szeptem. Zatrzymał się. Oddech ugrzązł mu w gardle. Szept był niepokojący. Nie dlatego, że brzmiał jak coś nieludzkiego, wręcz przeciwnie. Było w nim coś aż nazbyt realnego, jakby ktoś właśnie w tej chwili stał tuż obok niego i wymawiał jego imię. Piotr. Serce w jego piersi przyspieszyło. Odwrócił się gwałtownie. Nic. A potem usłyszał zgrzyt. Haki zaczęły się poruszać. Najpierw delikatnie, jakby poruszane przeciągiem, ale w rzeźni nie było wiatru. Potem mocniej, aż zaczęły uderzać o siebie, wydając metaliczny, brzęczący dźwięk, przypominający groteskową melodię. A potem nagle wszystkie zatrzymały się jednocześnie. Cisza wypełniła halę. Piotr nie oddychał. Coś było nie tak. Światło latarki zaczęło migotać. Przez krótką chwilę, w mgnieniu oka, zobaczył coś na ścianie. Cień.
Ale nie był to zwykły cień. To była postać. Olbrzymia, nieproporcjonalna sylwetka człowieka, którego ramiona były zbyt długie, a głowa pusta, jakby wycięta z rzeczywistości. A potem światło latarki zgasło. Piotr poczuł oddech na karku. Nie był zimny, nie był ciepły, był pusty, jakby coś wessało powietrze prosto z jego ciała. A potem usłyszał szum. Nie, to nie był szum, to było mlaskanie. I coś jeszcze. Miękkie, śliskie szmery, jakby coś pełzło po podłodze. Piotr drżącymi rękami uderzył w latarkę, próbując ją zapalić. Gdy w końcu światło wróciło, krzyknął. Przed nim na ścianie coś pisało. Palcem. Wiem, że tu jesteś. Słowa wyglądały jak wydrapane paznokciami w zakrzepłej krwi. Ale to nie był najgorszy szczegół. Tuż obok napisu coś się ruszało. To była ręka, nieludzka, nie martwa, coś pomiędzy. Koścista dłoń, pokryta gnijącym mięsem, wciąż się poruszała, jakby próbowała coś napisać. Ale Piotr już nie czekał. Rzucił się do ucieczki, biegnąc przez mrok, wpadając na stare stoły, haki, worki pełne czegoś. Biegł na oślep, aż w końcu dotarł do drzwi. Szarpnął klamkę. Zamknięte. Serce waliło mu w piersi. Przeklął pod nosem, gorączkowo szukając sposobu na wydostanie się. A wtedy usłyszał dźwięk. Nie mlaskanie, nie szepty, coś gorszego. Zgrzyt stali o stal. Obrócił się powoli. Na końcu korytarza stał on, rzeźnik. Ale nie był to człowiek. To była istota zbudowana z narzędzi. Ostrza, piły, haki. Wszystko poskładane w jedną groteskową formę. Na jego miejscu, gdzie powinny być oczy, było tylko puste miejsce, dziura w rzeczywistości. I ruszył. Piotr nie pamiętał, jak się wydostał. Ocknął się dopiero rano, leżąc na środku starego parkingu, drżąc z zimna. Nie pamiętał, jak otworzył drzwi, nie pamiętał, jak uciekł, ale jedna rzecz pozostała. Jego ręka. Gdy spojrzał na swoją skórę, zobaczył coś, czego nigdy nie zapomni. Jego dłoń była pokryta śladami paznokci, a na wnętrzu dłoni wyryte były słowa: „Wrócę po ciebie”.